Marsz! Dla was wysia nie wydim.
Dziękuję, panie majorze.
Najemnik?
Żołnierz jak pan.
Teraz wydam wyrok.
Wypierdalaj! Jeszcze się spotkamy.
Lepiej nie.
Robi pan sobie wrogów, panie majorze.
To bydlak, panie majorze, przyjechał skurwiel gwałcić i rabować.
Może by go walnąć.
Hej, Timon, Pumba.
Do wozu.
Tak jest. Do wozu.
Panie poruczniku! Pan leje na drogę.
Na co?
Na drogę niech pan leje, bo ostatnio jeden Francuz nalał prosto na detonator przeciwpiechotny i urwało mu jaja.
Kapralu!
Zabiłeś własnego brata!
Ale to był pedał, to niewielka strata.
Jakoś mi się lać odechciało.
Jedziemy. Dobrze, że mu dupy nie urwało, bo podobno był bierny.
Gdzie masz te świństwa?
Wyrzuciłem.
Wyrzuciłeś? Nie wyrzuciłbyś niczego, co jest warte choćby złotówkę. Otwieraj szafkę.
A niby czemu?
Bo mam oficera dyżurnego w Palancie. Jestem pewien, że masz tę kasetę przy sobie.
No, tego to już mi nie udowodnisz.
Kiedyś cię dopadnę.
A tak w ogóle to o co ci chodzi?
Jego stara jest kurwą, człowieku. Poczuł się urażony.
Kurwa, co jest? Alarm? Alarm ogłasza się w inny sposób. Człowieku, poczytaj regulamin.
Lecimy na akcję ratunkową. Rozbił się helikopter w górach.
Jest cisza nocna! Godzinę temu skończyliśmy służbę.
Johnny.
Dobranoc. Mam służbę o szóstej rano. Czyszczę kible. Pan wie, romantyzm służby wojskowej.
Max?
Ja poprawiam po Johnnym.
W tym helikopterze za obstawę służyli chłopcy z pierwszej drużyny.
Kurwa.
Ciebie nie pytam, Houdini.
I słusznie.
Będziecie żałowali. I nie mówcie, że nie ostrzegałem.
Pan, panie majorze, nie jest z Błękitnego Krzyża.
Jestem. Oddział w Zakopanem, a co?
Służymy tu w ramach nordycko-polskiego kontyngentu I F O R u i podlegamy ich rozkazom.
Hmm. Panie prokuratorze, niech pan spierdala.
Człowieku, ciebie czeka sąd wojskowy.
Poruczniku Szacki, stulić pysk, stanąć na baczność, bo każę cię kurwa aresztować, zrozumiano?
Tak jest.
Spocznij.
Sokoloko, nie pajacuj!
Cicho tam, ty też ogień.
Czego się przypierdalacie, sierżancie? Jak wy byście poszli, byście bułgarskie dziwki znaleźli.
Kapralu Boruń, wieczorem staje się raport.
Chętnie, kurwa, chętnie, jak skończę dymać po tych górach!
Na baczność!
Cicho mi tu! Co to armia amerykańska?
Jarek! Kup mi fajki na dole!
Tato, ja...
Teraz już wiecie, po co tu jesteśmy. To jest wojna. A wy jesteście żołnierzami jednej ze stron. Musicie zabijać. Albo nie przeżyjecie.
Kurwa! Jesteśmy siłami pokojowymi. Mamy zabezpieczać łączność i wodę. Kurwa! Jesteśmy siłami pokojowymi!
Jesteś żołnierzem. Co masz w rękach? Co masz, kurwa, w rękach? Wiadro?
Mam sześćset pięćdziesiąt dolarów żołdu.
Co masz, kurwa, w rękach? Czy to jest wiadro?
Nie, kurwa!
To nie jest wiadro!
A co to jest?
K P K! K M S!
To nie jest karabin na wodę.
Majorze, ja jestem pacyfistą, kurwa, majorze, ja się do niczego nie nadaję.
To oni się do niczego nie nadają. Ty jeszcze możesz wszystko. Popatrz na nich. Popatrz na nich. Ten mały się modlił do Boga, ale Bóg go nie obronił. Musisz się bronić sam, żołnierzu. Rozumiesz?